Hej ludzie, Paziu tutaj. My jako gracze rozumiemy, dlaczego gry Ubisoftu się nie sprzedają. Bo to są gry schematyczne, budowane na e, podstawach ich dużych serii. Ich gry się mało różnią od siebie. A kolejne części ich flagowych serii to jest tak chamskie odcinanie kuponów, jak się tylko da. Do tego jeszcze wrzucanie poprawności politycznej tam, gdzie tylko mogą, nawet jak jest absurdalne, jak na przykład Rainbow Siege i operator na wózku inwalidzkim, że ludzi po prostu to odpycha. Że ludzie traktują gry Ubisoftu jako tytuły, które kupi się, jak będzie na wyprzedaży. Nie kupię tego Asasyna za pełną cenę, ale jak gdzieś będzie za siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, to se kupię. I oczywiście jest to coś, co denerwuje udziałowców. I pan prezes Ubisoftu musiał ostatnio się tłumaczyć, dlaczego Star Wars Outlaws nie sprzedało się tak dobrze, jak powinno. Bo domyślam się, że przez ostatnie lata pan prezes uspokajał udziałowców tym, że może ich tytuły się nie sprzedają tak, jak powinny, ale Star Wars Outlaws się sprzeda dobrze, bo to jest marka Star Wars, więc ludzie się na tą grę rzucą. Okazuje się, że się nie rzucili. Bo jeżeli pan prezes musi się tłumaczyć udziałowcom, dlaczego ta gra się nie sprzedała, to oznacza, że ta gra się nie sprzedała tak, jak on obiecywał, że się sprzeda. I pan prezes powiedział, że winni są gracze. Trochę się zgadzam, bo to gracze kupują tą grę. Ale powiedział, że gracze są winni, bo mają zbyt wysokie wymagania, bo, e, po, bo oni nakręcili spiralę hejtu przed premierą tytułu. Słuchajcie, to jest, to pokazuje, jak bardzo prezesi firm są odklejeni. To jest ten sam prezes, który potrafi swoim udziałowcom nawijać makaron, że Skull and Bones to jest gra cztery A. Gra, w której przez parę miesięcy nie działał czat. Rozumiecie? Przez parę miesięcy nie działał czat, bo nie. Bo po prostu nie działał, bo Ubisoft nie potrafi tego spatchować. I to była gra cztery A. I to jest paranoja. Ludzie, to jest tak bardzo porąbany sposób myślenia, że to gracze są winni temu, że Outlaws się nie sprzedał. Bo mówimy tutaj o grze, która miała skopany wcześniejszy dostęp. Do tego stopnia, że ludzie, co zapłacili im ile? sto i dwieście złotych więcej za wcześniejszy dostęp do gry, musieli zaczynać rozgrywkę od początku, bo ta gra była niezałatana. Mówimy tutaj o grze, gdzie ma schemat na schemacie, gdzie masa rzeczy nie działa, gdzie generowanie misji jest na poziomie Dragonfalla z, od Bethesdy z lat dziewięćdziesiątych. To jest paranoja, słuchajcie.
Oszukiwanie siebie, że to nie, nie my jesteśmy problemem, a gracze. To jest ten sam pan prezes, który wysyła maila do pracowników, mówiąc, że no słuchajcie, my nie możemy robić gier politycznych, my mu- musimy robić gry, które będą miały jak najbardziej, jak najszerszy odbiór wśród graczy. I to mówi prezes, który pozwolił na to, żeby w Assassinie Creedzie dziejącemu się w Japonii wsadzić tą politykę. <laughs> No bo sorry, ale zrobienie czarnoskórego bohatera w świecie samurajów jest troszeczkę polityczne. Zresztą tak samo jak wcześniejsze zabiegi Ubisoftu, jak nie wiem, wsadzenie loga bardzo podobnego do Black Lives Matter do gry mobilnej, albo wsadzenie osoby na wózku inwalidzkim do gry, do Rainbow Siege'a. To nie są, to wiecie, to nie są wcale polityczne zagrywki, to są, nie wiem, jakieś zagrywki P R-owe, no bo nie wiem, jak ja bym to nazwał, że to jest po prostu próbą wykorzystania tej całej politycznej poprawności do celów marketingowych, żeby ludzie mówili o danej grze i żeby ją kupili. Tylko ludzie się uodpornili na to. Bo ludzie sobie wbili przez całą poprzednią generację, że gier Ubisoftu nie opłaca się kupować na premierę. Że potem ta gra będzie lepiej działała, bo będzie spatchowana, albo po prostu będzie tańsza, bo ta gra przypomina inne gry Ubisoftu. I pan prezes tego nie potrafi zrozumieć. I pan prezes pewnie będzie musiał bardzo mocno starać się, żeby zostać na stołku. Ja osobiście uważam, że gracze mają prawo wymagać, aby ta gra działała na premierę, aby wszystkie rzeczy, za które zapłacili, były dostępne na premierę, aby ten tytuł nie był kolejnym odgrzewanym kotletem. Ja, ja uważam, że gracze mają do tego prawo, że to nie jest jakiś widzimisię gracz. Zobaczcie, sukcesy takich gier jak Ronin czy Space Marine dwójki pokazują, że ludzie nie potrzebują jakichś przełomowych tytułów, potrzebują solidnych tytułów, potrzebują tytułów, które są zrobione po prostu z sercem. Ale Ubisoft tego nie potrafi zrozumieć. Słuchajcie, Ubisoft to jest firma, która nie potrafi zrobić sequela do prostej gry przygodowej. Mówię tutaj o, o Beyond Good and Evil dwój, dwój, dwójce.
I oni nie potrafią tego skończyć. Oni nie potrafili skończyć Skull and Bones, gry, która miała być oficjalnie dodatkiem do Assassin's Creed Black Flag. A kiedy Black Flag wyszedł? Oni tego nie potrafią skończyć. A pan prezes obwinia graczy o to, że ich gry się nie sprzedają? To wy, Ubisoft, trenowaliście graczy. Uczyliście graczy braku szacunków do własnych tytułów. Szacunku znaczy się. Bo to jest wasz, wasze credo. Żeby się nie narobić, a zarobić. Ale to wystarczy tylko na jedną generację. Teraz masa firm ma kryzys ze swoimi seriami właśnie przez to, że w trakcie poprzedniej generacji nauczyli graczy, że ich serie się nie opłacają do kupowania w dniu premiery, że się mało różnią, że są tendencyjne. I Star Wars takim tytułem jest. Czy mogliście zrobić, nie wiem, prostą grę przygodową? Mogliście. A zrobiliście coś, co jest rozwałkowanym tytułem bazującym na waszych rozwiązaniach. I z tym apolitycz-, i z tym apolitycznym podejściem do gier to idźcie się naprawdę schować, bo u was po prostu się to wylewa. I próbujecie wmówić ludziom, że tak nie jest. Co też jest na swój sposób obrzydliwe. Bo nienawidzę, jak czy to ultraprawica, czy to ultralewica stara się wmówić, nie, my wcale tego nie robimy, a robią to tak, że się nie da się to rozpoznać od razu. Czy Ubisoft wyratuje się? Osobiście myślę, że bez radykalnych cięć, bez próby zatrudnienia nowych ludzi z nowymi wizjami, po prostu się nie obejdzie. Bo Ubisoft jest firmą, która przegapiła moment ewolucji, która przegapiła możliwości, które dawały im serie, które przynosiły pieniądze. Gdyby Ubisoft zatrudniał nowych ludzi, gdyby Ubisoft rozwijał swoje zespoły w czasach, kiedy mógł sobie kasować masę e, ludzi za tytuły robione taśmowo, to teraz byłby w innym miejscu. A tak? Ubisoft nie potrafi, choćby go przypalali żywym ogniem, zrobić tytułów, które są świeże.
Pamiętam, jak jeszcze parę lat temu chwaliłem Ubisoft za to, że potrafią odratować swoje tytuły multiplayer, jak For Honor, jak Rainbow Siege, że potrafią odratować te tytuły. Teraz nie jestem pewien, czy XDefiant będą potrafili odratować. Według mnie Ubisoft powinien zrobić naprawdę duży restart każdej swojej serii. Bo jeżeli mniejsze stu-, mniejsi, mniejsi wydawcy potrafią zrobić gry, które przemawiają do tej samej publiki, co ich asasyny, to oznacza, że Ubisoft będzie naprawdę cięż-, w ciężkim położeniu już niedługo. I że to, co się teraz dzieje, jest tylko początkiem naprawdę sporych problemów. A co wy, co wy sądzicie na ten temat? Czy według was też gracze są winni temu, co się dzieje w Ubisoftie? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że macie dobry dzień. Trzymajcie się. Pa, pa.